Siemanko ludziska, z tej strony Daniel Zieliński, a to nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Wolfestein Return to Castle. Jak zwykle Daniel Zieliński i to jest nasz ukochany Wolfenstein Return to Castle. No to w tej misji nie będziemy mogli się dać złapać. Aha, i mamy, no to nasze niektóre momenty są ciężkie, żeby nas nie złapali. Aha, i dostaliśmy ekwipunek oczywiście i rozdzieliło się na parę części. A mianowicie chyba na dwie, no na dwie, jak się nie mylę, no na dwie się rozdzieliło. No i ten, no i musimy znaleźć. Tutaj. Musimy tutaj. Kurde, zauważyli nas. O fuck. <laughs> Sorry. Dobra, tam mamy pierwszą paczkę z broniami. Tutaj, tak, ten. I tutaj musimy przejść. Tutaj będzie słaby, bo tylko dostaniemy kolta, pistolet taki jak Luger, no i dwie apteczki były. W tej misji jest tylko jedna sekretna arena. Też ją znam. A tutaj się dopiero jazda zacznie. Save. Weźmiemy sobie Lugera. Dobra, nie zauważyli nas. To. Nie, nic nie mówię, bo nie mam tematu. Aha, zapomniałem powiedzieć, nie wiem jeszcze, bo mi kolega ma pożyczyć Call of Duty jedynkę, to nie wiem, czy nie będę jednocześnie robił na dwa let's play, powiem wam, tak myślałem, bo tak to stara gra, mało widziałem z tego let's playów, przynajmniej ja, nie wiem jak inni, ale postanowiłem zrobić jeszcze z tego let's play. Jest, jest. Jest! Kurde. Gdzie to było ten... O, czytaj tu.
Chyba zauważyli. Nie, bo myślałem, że mnie zauważą, a mnie nie zauważyli jednak. Czekajcie. I webshot. Fuck. Dobra, teraz musimy po cichu zrobić. Dobra, poczekamy, aż ten tutaj przejdzie. Trochę podejdziemy. Nie, ja się wczułem w tego Blaskowicza normalnie. Tak cicho mówię. Kurde, trzy klawisze mam naraz. Dobra. Go, go, Power Rangers! Jest! Teraz tamtego tam. To jest... A, podka. Dzięki. Ui. Save. O kurde. O, lecę. Jej. <laughs> Jest to bardzo krótka misja. I tam już praktycznie zaraz wam pokażę, gdzie jest koniec. Tutaj musimy szybko.
Delivery for today? I believe so. Nothing else is scheduled.
No nimi się później zajmiemy, bo tam jeszcze jeden dojdzie. Wow. Tutaj będziemy mieli drugą paczkę, ale wypasioną paczkę z bronią. No, ale tu będzie dość ciężko się przemknąć.
Anything special today?
Tego tam trzeba obserwować. Ten tutaj zaraz pójdzie ten oficer, czy ten. Ten żołnierz będzie tam stał tu. Jeszcze nie widzimy.
Inspection.
Dobra, podejdźmy.
Certainly does get around. Pardon me for a moment, Corporal, while I handle something important.
Dobra, poszedł. Musimy mieć na oku tego tu. Dobra, i tutaj mamy wypasiony. Paczka z broń wypasiona. To jest super snajperka, Sniper Rifles. Ona jest taka dziwna, ale ona podświetla wrogów. Oczywiście nasz ukochany Thompson. I no i ammo. Przeładujemy sobie. Na pierwszym razem Niemca. O, zastrzeliliśmy go. <laughs> Dobra, save'a. Wbijamy na górę.
Zaciekawi, skąd on puszcza te alarmy, jak tutaj nie ma żadnego tego czegoś. Zaraz będziemy musieli się tam przemknąć, ale to jeszcze tych muszę załatwić. Załatwię tu. Save. Drugi. Dobra. Save. Poczekamy, aż on tutaj przejdzie. I musi wejść w to, bo ten oficerek nas tutaj zauważy. Jest. Chyba nas nie zauważyli. Tego gościa też tam trzeba. On zaraz będzie tutaj przechodził. Ale to sobie podejdziemy bliżej. Tylko tych tutaj trzeba było zabić. Zaraz gościu będzie tutaj szedł. No dobra, proszę tutaj, bo tutaj musimy wejść. I tam już mamy na prost koniec misji. Tylko musimy do takiego czegoś wejść. Ty, nie przesadzaj. Zamykamy drzwi za sobą. Sniper stoper. I tutaj w tym domu jest nasza pierwsza sekretna arena. Tam co tam? No gdzie ty jesteś? I tam gościu nas może zauważyć. Trzeba po tej lince przejść. To jest, co pod koniec jest bardzo ciężkie. Jeszcze nie zapisuję, bo mogłem nas zauważyć. No i tutaj mamy ammo. Słaba nawet sekretna arena. I tutaj mamy treasure items. Chyba to mogę save'nąć. Dobra. Musimy. Nic nie ma. No i musimy tam przeniknąć szybko. Chyba nas nie zauważył. Nie sejwujemy jeszcze.
Pan nas nie zauważył? No i tutaj mamy koniec misji. Koniec misji, tak. No to żegnam was. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. W kolejnej misji, na następnej misji będziemy rozwalać rakiety. No i trochę się ponawalamy z Niemcami. Ale to w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, jak mówiłem. Żegnam.